To są dwa zasadnicze tematy u Amosa. Niesprawiedliwość społeczna i kult, który jest właściwie obrazą Boga zamiast prawdziwą czcią Boga. Amos jest pierwszym prorokiem, którego słowa zostały spisane i zachowane w formie księgi. Od Ozeasza nieco starszy, nieco wcześniejszy. Zwykle się go datuje gdzieś około roku 750. Około roku, czyli jesteśmy w połowie VIII wieku. Podobnie jak Ozeasz, Amos działał w królestwie Izraela. Absolutnie miejscem przez niego ulubionym, wybranym było Betel i świątynia w Betel. Ale różnica jest taka, że Amos nie pochodził z Izraela. Amos pochodził z Judy, z takiej miejscowości, która się nazywała Tekoa. I to była mała wioska, mniej więcej 10, może 8 kilometrów na południe od Betlejem. Więc mamy wieśniaka z Judy, który jest prorokiem w Izraelu. <clears throat> On sam podkreśla to swoje pochodzenie wieśniacze. Podkreśla, że nie jest prorokiem, co oznacza, że nie był członkiem żadnego bractwa prorockiego. Nie? Amos nie jest zawodowym prorokiem. I Amos nie był prorokiem całe życie. Amos był prorokiem tyle, ile trzeba było. Czyli Pan Bóg go posłał do Betel, powiedział swoje, na tyle mocno, że został stamtąd wyrzucony. Wrócił do domu i dalej był pasterzem. Przestał być prorokiem. To zupełnie inny temat, ale tu wszyscy charyzmatycy mogą o tym pomyśleć. To nie zawsze jest tak, że dostajesz charyzmat na całe życie. Pan Bóg cię może potrzebować dla czegoś innego za 15 lat i dać ci inne dary. Nie? Więc tu mamy pasterza. Z tekstu można postawić dwie tezy. Albo był pasterzem owiec, na to by wskazywał sam początek księgi, albo był pasterzem bydła. Tego się można doczytać w 7 rozdziale. Więc nie przesądzimy tego, ale był pasterzem. I miał też taki szczególny zawód, którym było nacinanie sykomor. Mówi o tym, że Pan go wezwał do proroctwa od nacinania sykomor.
To jest taka funkcja, do której często się wraca w takim wymiarze trochę ascetyczno-duchowym. Tak? Co to znaczy nacinacz sykomor? To jest człowiek, który nacinał owoce figi jeszcze niedojrzałej, zielone. I teraz jak umiejętnie naciął, to z tej figi wypływał sok i pewnie nie tylko sok, i ona szybko dojrzewała wtedy. Także to był proces przyspieszania dojrzewania fig. Nie? I to a propos tego pytania przed przerwą o rozmaite uciążliwości, które w życiu których możemy doświadczyć. Mamy poczucie, że jesteśmy trochę nacinani. A to nacinanie może przyspieszyć dojrzewanie. Nie? Tylko musi to robić ktoś, kto jest do tego kompetentny jak Amos. Więc jak ktoś do tego nie ma charyzmatu, to niech tego nie robi. Bo tak myślę, że to jest taka funkcja, którą Pan Bóg zastrzegł sobie, a dzieli się tylko z niektórymi taką umiejętnością. Więc mamy rolnika, pasterza. Dlaczego został prorokiem? Odpowiedź sam daję, tak myślę, ona jest w 3. rozdziale, w 8. wersecie. On brzmi tak. Pan przemówił, kto nie będzie prorokował. Nie? Czyli kluczem do jego prorockiej misji jest to, że usłyszał słowo. I usłyszał je w taki sposób, że nie może go zatrzymać dla siebie. Jakbyście byli dzisiaj w kościele rano, to byście przeczytali wypowiedź apostołów przed Sanhedrynem. To jest zabrania im głosić dalej w imię Jezusa. A apostołowie mówią tak, ale my nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i słyszeli. Nie? Nie możemy nie mówić. Pan przemówił, kto nie będzie prorokował. To jest to, co sprawia, że Amos staje się prorokiem. I właśnie prorokiem nie u siebie w Judzie, tylko prorokiem w Izraelu, w Betel. Żeby zrozumieć jego proroctwo, to trzeba wiedzieć, znać kontekst. On jest o tyle szczęśliwszy niby od Ozeasza, że jeszcze nie widać tego nadchodzącego niebezpieczeństwa asyryjskiego. I w komentarzach można przeczytać także, czas prorokowania Amosa to jest czas ciszy przed burzą. Czyli wszystko jeszcze jest fajnie. I Izrael żyje w stosunkowo pięknej pomyślności. Nic się złego nie dzieje. Raczej odwrotnie. Doświadczają wszyscy tego, co można by nazwać prosperity. Nie? Tak, w różnych wymiarach.
Pomyślność, udane życie, wszystko jest poukładane, wszystko jest fantastycznie. Taki okres pomyślności Izraela. I taki okres generuje dwie pokusy. I o obydwóch mówi Amos. Pierwsza z tych pokus jest taka, że owa pomyślność generuje głębokie podziały. Czyli jesteśmy na poziomie tematyki społecznej. Myślę, że to akurat łatwo jest zrozumieć. To bogactwo, którym żyje Izrael, nie jest równodzielone. Są ci, którzy mają bardzo dużo, są bogaci, no i są ci, którzy nie mają nic, są biedni. Ci, którzy są bogaci, zasadniczo mają głęboko gdzieś tych, którzy są biedni. Nie? Więc mamy elitarny świat bogactwa i mamy bardzo rozległy, otaczający tę elitę świat ubóstwa. Są bardzo ostre teksty Amosa na temat sprawiedliwości społecznej. Spróbuję znaleźć pierwszy przykład. Weźmiemy rozdział 8. Słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego i bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie, kiedy minie znów księżyca, byśmy mogli sprzedawać zboże, kiedy szabat, byśmy mogli otworzyć spichlerz, będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, ubogiego za parę sandałów i plewy pszeniczne będziemy sprzedawać. Przysiągł Pan na dumę Jakuba, nie zapomnę nigdy ich uczynków. Nie? Jest jedna wielka niesprawiedliwość w tym ludzie, który teoretycznie ma wszystko, ma wszystkiego pod dostatkiem, ale ta pomyślność rodzi głębokie podziały między nimi i krzywdę. Więc to jest pierwsza pokusa. I jest druga, to jest bardzo powierzchownie przeżywane poczucie wybrania. Jest nam dobrze, bo Pan Bóg nas wybrał. Jesteśmy dowodem na łaskę boską, to jak żyjemy, jak się nam żyje, to jest dowód na łaskę Bożą. To jest prawdziwa bieda, bo ona rodzi taki kult, który jest czysto zewnętrzny. Który jest czysto zewnętrzny.
Tak mówi Amos w imieniu Boga. Nienawidzę, brzydzę się waszymi świętami. Nie będę miał upodobania w waszych uroczystych zebraniach, bo kiedy składacie mi całopalenia i wasze ofiary, nie znoszę tego. Na ofiary biesiadne z tucznych wołów nie chcę patrzeć. Idź precz ode mnie ze zgiełkiem pieśni twoich. Dźwięku twoich harf nie chcę słyszeć. Niech sprawiedliwość wystąpi jak woda z brzegów i prawość jak potok niewysychający niech wyleje. Czy nie składaliście mi żertw i ofiar pokarmowych na pustyni przez 40 lat domu Izraela? A zarazem obnosiliście Sikkuta waszego króla i Kijuna wasze bożki. Więc jest kult, o jaki bogaty, no ale mają stać ich. Krowa najtłustsza, baran największy. Nie? No mają wszystkiego potąd. A Bóg mówi, że tym wymiotuje. Więc to są dwie najmocniejsze pokusy narodu wybranego, które piętnuje Amos. Ta niesprawiedliwość społeczna narastająca i kult, który jest powierzchowny, wyprany z jakichkolwiek odniesień właśnie do bliźniego. Nie? Taki kult, który ma być zasłoną nad całą niesprawiedliwością, którego się Izrael dopuszcza. Dlatego Amosa czytamy bardzo często w Wielkim Poście, nie? Bo on jest tym, który mówi o prawdziwej pokucie, o prawdziwym nawróceniu, a nie o jakichś takich rytualnych zachowaniach, które owszem wykonujemy, ale one są bardzo zewnętrzne, one nie dotykają ani Pana Boga, ani nie dotykają tym bardziej nas, nie? Naszego serca, nie prowadzą do żadnej przemiany. Nie? Więc teraz to są dwa zasadnicze tematy u Amosa. Niesprawiedliwość społeczna i kult, który jest właściwie obrazą Boga zamiast prawdziwą czcią Boga. I do tego dochodzą jeszcze dwa tematy. W sumie głównych tematów u Amosa jest cztery. Nie podaję struktury księgi, bo ona jest o wiele bardziej skomplikowana. Z tych trzech, które omawialiśmy dzisiaj, to jest najdłuższa księga. Ale cztery tematy, czyli już wiemy, sprawiedliwość społeczna i kult. I jeszcze pierwszy temat u Amosa, to są właściwie dwa pierwsze rozdziały, to jest temat sądu. Amos pokazuje najpierw Boga sędziego, sędziego nad wszystkimi narodami.
Najpierw pokazuje 6 narodów pogańskich, a potem do nich dodaje, no, trudno powiedzieć dwa narody, bo to jest jeden naród, ale podzielony na dwa państwa, to znaczy Judę i Izraela. Tak jak Bóg sądzi narody pogańskie, tak jest też sędzią nad Judą i nad Izraelem. I to, co tu jest bardzo mocne i jakoś gra bardzo z tym, o czym mówiliśmy dzisiaj cały dzień, no to jest to zestawienie. To jest strasznie trudne dla Żyda do przyjęcia, że jest postawiony obok Moabitów. A ostatnim ludem, co do którego Bóg mówi, Amos mówi, że Bóg go osądzi, jest Moab. Nie? Między Żydami a Moabitami żadnych, żadnych relacji. Nie? Żadnych relacji. A jednak Izrael, Juda postawieni obok Moabitów. To zestawienie musiało szokować. Ale to właśnie też o to chodzi prorokowi, że pokazuje, jesteście wybrani, to nie oznacza, że nie ma na was sądu. Sąd dotyczy tylko tych przebrzydłych pogan dookoła. Na was też jest sąd. Nie? Bóg jest też w stosunku do nas, jest sędzią. Więc sąd jako pierwszy temat, po nim sprawiedliwość społeczna, kult. I czwarty temat to jest słowo. Słowo. 8:11. 8:11. Oto nadejdą dni, wyrocznia Pana Boga, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słów pańskich. Wtedy błąkać się będą od morza do morza, z północy na wschód będą krążyli, by znaleźć słowo pańskie, lecz go nie znajdą. To jest najmocniejszy fragment Amosa na temat tej rzeczywistości Słowa Bożego, ale to, co Amos chce powiedzieć swoim ziomkom, to jest to, że są głusi. Nie? Pan Bóg do nich mówi, ale odpowiedzią na słowo jest ciągła głuchota po stronie Izraela. Więc myślę, że wszyscy rozumiemy, Że jak Amos, prosty rolnik z Tekoa, stanął w Betel w świątyni królewskiej i powiedział im takie cztery rzeczy. Będziecie osądzeni, żyjecie w sposób totalnie niesprawiedliwy, mając biednych głęboko w nieszacunku i w niesprawiedliwości. Wasz kult jest warty nic i jesteście głusi na Słowo Boże. <clears throat> No to musiało się stać to, co się stało. Znaczy wygnano go z Betel i wrócił do domu. Ostatnie słowo u Amosa to znowu jest słowo nadziei. I ostatni fragment księgi nosi tytuł Odnowa i pomyślność. I jest cytowany ten ostatni fragment w Dziejach Apostolskich w rozdziale 15. I to jest charakterystyczny cytat. 15 rozdział Dziejów. Jakieś skojarzenia? Budzimy się? Co tam się dzieje w tym 15 rozdziale Dziejów? Jest sobór w Jerozolimie. I temat tego soboru, co robić z tymi, którzy z pogaństwa przychodzą do Kościoła? Czy wolno ich przyjąć, czy nie? Znaczy, Kościół stanął przed taką rzeczywistością, że poganie mu wchodzą do kościoła, do niego, do środka. Nie? Poganie wchodzą. I argumentem za tym, że tak ma być, jest ostatni akapit z Amosa. Bo Amos jak zapowiada odnowę i pomyślność, to mówi, że one muszą dotyczyć nie tylko całego Izraela, tylko muszą dotyczyć wszystkich narodów. Że zbawienie Boże musi być powszechne. Jak nie będzie powszechne, nie będzie zbawieniem. I dlatego jest przytaczany, że właśnie się dzieje to, co Amos zapowiedział, że wszystkie narody otrzymały łaskę, dostępują zbawienia i wchodzą w rzeczywistość ludu Bożego. To jest bardzo, bardzo piękne. Pan Bóg chce nas zbawić z całym światem, a nie tylko jako skromną wspólnotkę katolickiego, rzymskiego kościoła. Nie? Jak będziemy myśleć ciągle tylko kategoriami naszych własnych problemów, to będziemy przegapiać zbawienie, które Bóg chce dać wszystkim. Nie? Chce dać wszystkim. Okej, tyle o Amosie.